Hej, hej, z tej strony Janek. Mam dla was naprawdę bardzo dużą informację, ale naprawdę wielką. Już wiadomo, kiedy będzie Weirdmageddon 3. Jest to potwierdzone oficjalnie na Wikipedii Disneya. Nie z Gravity Falls, ale z Disneya. A nigdy jeszcze mnie Wikipedia nie okłamała. Jest napisane, że w styczniu będzie ostatni odcinek Gravity Falls, wielki finał. I według mnie Weirdmageddon 3 będzie 18 stycznia w 100%. Daję wam link do artykułu, znaczy nie do artykułu, tylko ogólnie do strony, żebyście mi uwierzyli, ale Gravity Falls jest na trzecim miejscu. Po 15 stycznia chyba, gdzie jest tam Austin i Ali. I według mnie właśnie on będzie 18 stycznia, ponieważ to jest poniedziałek. Założę się, że to będzie 18 stycznia. W 100% tak będzie w styczniu. Gwarantuję wam to. Ło, ludzie. O, to tak szybko. Po prostu... Czekajcie. Teraz dajcie mi chwilę, żebym się upewnił. Wejdę sobie. Chwila, moment. Kiedy to będzie? Tak, nie. 10 stycznia Austin i Ali będą mieli swój ostatni odcinek na Disney Channel. 15 stycznia jakiś The Lion Guard będzie na Disney Junior. I styczeń Gravity Falls will air its final episode on Disney XD. Tak! Według mnie to 18 stycznia. To będzie poniedziałek, 18 stycznia. Dobra, bo już tak nawijam i nawijam. 18 stycznia według mnie. Jeśli się będę mylił, a wy w to uwierzycie, to będzie moja wina, że będziecie mnie obwiniali, że wam nagadałem taką głupotę, ale to jest moje zdanie, a ja wam dziękuję za oglądanie i czekamy na styczeń. Cześć!